Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech. Dzisiaj mamy w teście kolejną myszkę dziurawą jak szwajcarski ser. Tym razem mamy firmy Cooler Master MM711. Ultra lekka myszka, ultra dziurawa myszka z RGB myszka, gamingowa myszka dla graczy FPS-owych, dla graczy, nie boimy się tego słowa użyć, dla graczy CSGO. Ale nie tylko. Zapraszam na test, recenzję i prezentację tego kawałka sera szwajcarskiego. Nastała, jak widać, moda na dziurawe myszki, na myszki gamingowe, ultra lekkie, ultra szybkie myszki, bo wiadomo, że im więcej dziur, tym lżejsza konstrukcja, tym ta myszka jest szybsza, przynajmniej w teorii. Chociaż tacy dobrzy producenci dobrze wykonują swoją pracę i dobrze projektują te myszki. Faktycznie one są lekkie i są szybkie. Ta myszka waży poniżej 60 gramów, tak deklaruje producent. Coraz więcej jest tych myszek na rynku, więc stwierdziłem, że niedługo kupię taką wagę jubilerską i będę ważył te myszki, żeby sprawdzić, czy faktycznie wagowo się zgadza. Ale abstrahując już od wag, coraz więcej producentów, znaczących producentów akcesoriów gamingowych na rynku goni trend na myszki dziurawe, na myszki gamingowe. Czy to dobrze, czy to źle, nie wiem. W każdym razie coraz więcej z nich chce mieć taką myszkę w swoim portfolio produktów. Myślę, że to jest ok. Jednak tak, jednak myślę, że to jest ok, ponieważ zawsze jest jakieś urozmaicenie na rynku, trudne słowo, i zawsze mam jakiś większy wybór, jeżeli więcej producentów takich większych, jak na przykład Cooler Master, stworzy takie produkty, będzie w czym wybierać. Chociaż umówmy się, że one wszystkie są bardzo podobne do siebie, bo tutaj ciężko wymyśleć inny układ dziur, większą, mniejszą ilość tych dziur. Wszystkie bazują na wyglądzie plastra miodu, przynajmniej te, które aktualnie można dostać na rynku. Ale skupmy się na bohaterze dzisiejszego odcinka, na MM711 od firmy Cooler Master. W opakowaniu oprócz samej myszki znajdziemy skróconą instrukcję obsługi i znajdziemy też zapasowe teflonowe szybkie ślizgacze. Nic więcej nie ma, no oprócz oczywiście samej myszki. Oprogramowanie musimy pobrać ze strony producenta. Myszka występuje w dwóch kolorach, w czarnym i w białym. Dodatkowo każdy z tych kolorów dzieli się na matowy i błyszczący. Do mnie trafił akurat czarny mat. Bardzo taka stonowana myszka. Na początek kilka słów o wyglądzie. Myszka nie jest duża, jest przeznaczona tylko i wyłącznie dla praworęcznych graczy. Z lewej strony ma dwa przyciski. Na górze oczywiście lewy, prawy, przycisk myszki i Myszka dosyć gruba, podświetlana RGB z gumową wykładziną, na środku przycisk zmiany DPI, de facto tyle. Wszystkie je, przynajmniej większość z nich, zobaczcie za chwileczkę w oprogramowaniu producenta można kustomizować, przypisywać do nich różne, przeróżne funkcje, włącznie z makrami. Jej wymiary to 116,5 na 62,4 na 30,3 mm i waga poniżej 60 gramów, tak jak Wam powiedziałem, chyba zacznę to weryfikować. Niezaprzeczalnym atutem tej myszki jest jej przewód zakończony wtyczką USB 2.0 pokrytą pozłoconą, pokrytą złotem, tak to ładnie zabrzmi. Natomiast przewód jest typu szmata. Dlaczego typu szmata? Jest to przewód w materiałowym oplocie, ale jest on tak miękki, tak elastyczny, że bez problemu możemy go całego, a ma 180 cm, zwinąć i schować, chowaj się tu, w dłoni. Proszę bardzo, naprawdę. Jak sznurówka, wiecie, taka sznurówka z trampków, taka właśnie, tak, na takiej zasadzie właśnie ten przewód działa, co jest jego, tak jak powiedziałem, niezaprzeczalną zaletą, bo będzie się dobrze układał na biurku, nie będzie haczył, nie będzie szorował, nie będzie spowalniał ruchów myszki, bo ciężki, twardy kabel również przy momencie, jak przesuwa się po stole, potrafi spowolnić ruch myszki. Myszką rządzi 32-bitowy procesor ARM Cortex M0+ i posiada 512 KB wbudowanej pamięci. Sugerowany typ ułożenia dłoni na nim to jest claw, czyli pazury, szpony, jak tam ktoś mówi. Jest to mała myszka. Jak widzicie, jakbym położył na niej dłoń na płask, to połowa dłoni mi jeździ po stole, dlatego jest to myszka przeznaczona dla graczy, którzy trzymają w ten sposób myszkę, taki mają uchwyt. Mamy tutaj sensor optyczny Pixarta 3389, przełączniki Omrona wytrzymujące 20 milionów klików, przyspieszenie 50G, duże, szybkość śledzenia 400 IPS-ów, lot na poziomie 2 mm, polling 1000 Hz i DPI do 16 tysięcy z możliwością ustawienia 7 poziomów zmiany. Mysz posiada oczywiście podświetlenie RGB, a jej PCB jest pokryte warstwą zabezpieczającą przeciw kurzowi i w przypadku zalania, jakby nam się przypadkowo znowu soczek na biurku katapultował i trafił w gryzonia, raczej płyn, raczej sam soczek, no szklanka jak się rozbije, to już można sobie dłonie pociąć, ale no tak, no bo jakoś to musieli zrobić, tak? Całość praktycznie jest na wierzchu, może nie na wierzchu, ale do wszystkiego, co jest w środku, mamy dostęp. Nie jest to osłonięte, bo mamy tutaj plaster miodu, normalnie jakbyśmy wyciągnęli taki jeden z ula i chcieli sobie miód zeskrobać. Tak wygląda ten gryzoń. Na pewno inaczej niż zwykłe, bo jest taki w pół kabriolet, taki w pół golas, można powiedzieć, ale ma to też swój urok. Natomiast faktycznie problem może być z kurzem, dlatego producent zdecydował się na zabezpieczenie i przeciwkurzowe, i przeciw zachlapaniu, może bardziej niż zalaniu, bo nie wierzę, że ta myszka wytrzyma zalanie. Jak zrobimy tak, jak przyjedzie do mnie jeszcze kilka takich myszek do testów i producenci będą się upierali, że one są odporne na zachlapanie czy też zalanie, to ja je wszystkie wezmę i zrobimy test. Zobaczymy, która tak naprawdę wytrzyma zalanie czy też zachlapanie. Dobra? Z tego typu, takich otwartych, gamingowych, szybkich, lekkich myszek.
Złapałem. Soft sterujący myszką Cooler Mastera. Pierwsza strona wita nas możliwością kustomizacji praktycznie każdego przycisku oprócz lewego myszki. Tutaj nie możemy zmienić, on zawsze będzie tylko i wyłącznie odpowiadał za funkcję potwierdzania, ewentualnie strzału w grze, jeżeli tak mamy to ustawione w grze. Natomiast każdy z przycisków, łącznie z rolką, przewijaniem do przodu, do tyłu, klikaniem rolki, wyborem, też tego nie można zmienić. O, widzicie, nie można wybrać, zmienić przycisku funkcyjnego DPI na inną funkcję. Natomiast boczne można sobie też pozmieniać przyciski, przyporządkować ich do nich różne funkcje, łącznie z makrami, które też można będzie później sobie tutaj ustawiać. Kolejna zakładka podświetlenie. Za dużo tutaj o dziwo nie mamy efektów. Mamy statyczne oddychanie, zmiana kolorów, indykator i można sobie skustomizować na swój jakiś tam jeden kolor, który chcemy, żeby się nam świecił. I generalnie tutaj tyle, więc dla fanów RGB może troszeczkę rozczarowująco, ale jest to, no w tym przypadku nie jest to myszka specjalnie stworzona po to, żeby nam świeciła na biurku, tylko to światło jakby jest jakby dodaną cechą do tego produktu. I moi drodzy, duża zakładka z możliwością kustomizacji ustawień DPI. Możemy sobie wybrać, ile leveli DPI ma obsługiwać nasz przycisk i do każdego z tych leveli przyporządkować sobie wybrane DPI, które chcemy mieć. Można sobie oczywiście zmienić DPI, może być inne na osi X, inne na osi Y, też nie ma z tym żadnego problemu. Możemy ustawić sobie, zmienić pooling, zmienić loda i zmienić przeciągnięcie, włączyć bądź też wyłączyć przeciągnięcie kątowe. Domyślnie jest ta funkcja wyłączona. Szybkość podwójnego kliku, szybkość odpowiedzi przycisku. Można też sprawdzić, dodać nową powierzchnię, którą mamy. Nie wiem, czy ma to faktycznie wpływ na działanie, jednak wykonaliśmy ten zabieg. Mamy też zakładkę makro dla zwolenników makro, co się często przydaje wielu graczom. Można sobie tutaj stworzyć własne makra i profile. Po to jest właśnie pamięć wbudowana w myszce, że możemy sobie zapisać 5 profili, później je ewentualnie wczytywać prosto z myszki albo zapisywać oczywiście prosto do myszki. I tyle. Nie jest to jakoś bardzo rozbudowane oprogramowanie, szczególnie ubogi jest tutaj dział RGB, ale to też można oczywiście wyłączyć podświetlenie, żeby nie było. O, pooling, moi drodzy, fabrycznie jest, to znaczy teraz jest ustawione na 1000, jak widzicie w programie, i faktycznie w tych granicach oscyluje, więc jest to zgodne z tym, co możemy sobie ustawić w programie. Sprawdźmy sobie interpolację. Ustawiłem przyciski myszy, takie przedziały DPI koło 2000, 4200, 5900, 8,5, 9900, 13600 i 16 000 DPI. Zobaczymy, w którym momencie będzie interpolowała, bądź też nie będzie interpolowała. Zaczniemy od tego najniższego, czyli od 1900 DPI.
Tu jest w porządku. Przejdźmy sobie teraz do 4200 DPI. Też jest ok. Kolejny 5900 DPI. Jest w porządku. 8000, przepraszam, 8500 DPI. Też jest ok. 9900 DPI. Z racji tego, że myszka jest lekka, strasznie szybko mi ucieka. Staram się jak najwolniej nią operować. Jest w porządku. 13600 DPI. Tutaj już widzę, że lekka interpolacja jest, niestety, ale o, widzicie? Tylko fragmentami, ale już występuje. I 16 000 to już będzie prawdziwy kosmos, żeby ten test przeprowadzić. No tutaj już zdecydowanie widać tą interpolację. Widzicie? Więc w granicach 10 000 DPI jeszcze nie występuje interpolacja, a później już przy 13 600, 16 000, 16 tysiącach, przepraszam, ta interpolacja występuje. Pograłem chwilę, ale teraz nie mogę grać w waszej obecności, bo jakbym położył rękę na klawiaturze, to bym wam zasłonił myszkę, a nie mam jak tego zrobić na odwrót, bo tak mam to ustawione stanowisko, które zresztą wiecie. Powiem wam tak, nie jest to oczywiście gra, na której testowałem myszkę, nie jest to gra e-sportowa, nie jest to CSGO, jest to The Division 2, ale specjalnie to zrobiłem, żeby sprawdzić, czy dla takiego gracza, dla którego gry e-sportowe, takie jak CSGO, nie są priorytetem, a lubi pograć właśnie w takie sieciówki online jak The Division 2. No, to nie jest tylko gra oczywiście online, ale tu jest dużo, bardzo rozbudowany tryb współpracy online pomiędzy różnymi graczami. Czy ta myszka też będzie dobra, czy wystarczy mu jakaś zwykła myszka, czy powinien się skusić na taką lekką gamingową, super gamingową myszkę. Bo po tej rozgrywce mojej tutaj w The Division 2 wychodzę z założenia, że tak, jeżeli ktoś jest e-sportowcem, to ta myszka jest faktycznie stworzona dla niego. Natomiast jeżeli ktoś jest takim casualowym graczem e-sportowym, a bardziej jest skupiony właśnie na takich sieciówkach, na FPS-ach, ale nie e-sportowych, typu The Division 2, to po przesiadce na taką lekką myszkę będzie musiał się troszeczkę do niej przyzwyczaić, bo ona będzie dla niego ciut, troszeczkę, trochę bardzo zbyt lekka. Natomiast sama praca myszki jest fenomenalna, jest responsywna, bardzo szybko reaguje na nasze polecenia.
A czy daje nam jakąś przewagę? Myślę, że tak, ale to mogliby ocenić tak naprawdę gracze, którzy zajmują się, którzy dużo grają w strzelanki, dla których strzelanki to jest ulubiony rodzaj gier, który mamy na rynku i którzy faktycznie w tym siedzą i na tym zjedli zęby. Ja jestem casualowym graczem, przeważnie gry uruchamiam z braku czasu po to, żeby przetestować jakąś kartę graficzną bądź też inne podzespoły w grach. W wolnym czasie, no niestety mam go mało, więc też nie jestem w stanie sobie pozwolić na to, żeby uruchomić jakąś grę i pograć. Chociaż w The Division spędziłem tam parę godzin, chociaż to oczywiście nie jest nic. Natomiast, no, czy kupiłbym taką myszkę do The Division? Tak. Powiem Wam szczerze, że tak, że do The Division 2 bym kupił, więc jeżeli mnie odpowiada ta myszka w The Division 2, to myślę, że Wam będzie odpowiadała bardzo ta myszka w CSGO. Podsumujmy sobie, moi drodzy, tego gryzonia. Kosztuje od 260 zł w górę w sklepach. Niektórzy Janusze biznesu nawet to sprzedają po 340 zł, bo widziałem w internetach. Pod filmem znajdziecie link do strony producenta, bo aktualnie jeszcze w x-komie nie ma jej w ofercie, a mam nadzieję, że chłopcy po tym moim materiale filmowym sprowadzą tą myszkę. Znajdziecie też link do innych polecanych przeze mnie myszek, więc możecie sobie sprawdzić. Ale wracając do naszego bohatera programu, do MM711. Czy myszka warta grzechu? Na pewno dla graczy FPS-owych i to nie tylko dla graczy CSGO e-sportowych, co powiedziałem Wam przed chwileczką po teście w grze w The Division 2. Bardzo fajnie mi się nią grało w The Division. Na pewno jest dużo lżejsza od myszki, którą standardowo używam, czyli od Logitecha G502 Hero. Jest zdecydowanie lżejsza, bez porównania. Biorąc w dłoń jedną i drugą, tej praktycznie nie czujemy, a tutaj przy Logitechu czujemy jej dosyć duży ciężar. Czy jest to dobre dla osób faktycznie grających w strzelanki? Jest to naprawdę duża zaleta kupić taką lekką myszkę. Chyba że jest się casualowym graczem, to możemy sobie odpuścić, kupić jakąś zwykłą, standardową, jak jeżeli gramy raz w niedzielę tam dla przyjemności, tak? Natomiast jeżeli lubimy FPS-y, FPS-y są naszym światem, są clue naszego grania, to zdecydowanie warto zaopatrzyć się w taką lekką myszkę, bo przyjemność odczucia i feeling z gry jest zupełnie inny. Trzeba się troszeczkę przestawić, kilkanaście minut zajmie nam to przestawienie się, dopasowanie DPI do naszych upodobań na tym gryzoniu, ale jeżeli już to zrobimy i zrobimy to dobrze, pod nasze preferencje, to na pewno to gwarantuję Wam, że w 90% z Was będzie naprawdę zadowolonych z tego szybkiego gryzonia. Ode mnie leci moja rekomendacja dla tej myszki Cooler Mastera MM711 i napiszcie mi w komentarzach, czy Wy myślicie o zakupie, grając w FPS-y, myślicie o zakupie takiego podziurawionego gryzonia. Czy Zastanawiacie się nad tym. A może już macie, a jeżeli macie, to napiszcie jaki i czy jesteście z niego zadowoleni. A jak Wam się soczek katapultował na taką myszkę, to też napiszcie, czy to przetrwała. To taka wiadomość dla innych widzów i dla potomnych zostanie pod tym filmem. Ode mnie to tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie tego testu, recenzji i prezentacji dziurawego jak ser szwajcarski gryzonia od Cooler Mastera MM711, który swoją drogą jest fajnym gryzoniem. Jedyne, do czego mógłbym się doczepić w tej myszce, to to, że dla mnie przy dużej dłoni jest troszeczkę, dosłownie może o pół centymetra, o centymetr za krótka. Ale to naprawdę, no ja mam duże, duże łapy, mam długie palce i łapy, więc większość z Was będzie ok, chyba że ma jeszcze większe ode mnie. Nie przedłużając, trzymajcie się, pozdrawiam Was, Video Blog Tech.